Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata. Ciotka ma trzecie urodzinki. Znaczy no trzecie urodzinki internetowe, wiadomo. Chociaż wiem, ja to mam urodę taką niemowlęcą. No dejta spokój, no zobaczcie, jaki to był rok.
No ciotka nie próżnowała, ponieważ wyda swoją drugą książkę Dejta spokój, więc jesień można powiedzieć była oczytana. Ciotka oczywiście tańczyła również jako Katy Perry na Halloween u Mary z Polski i prawdziwa Katy Perry zobaczyła moją Katy Perry, także to było przepiękne. Była w telewizji, tańczyła z Mandaryną i z jej dziećmi, czasami tańczyła solo, a czasami w pasterce. Wyprawiła święta, była Melanią Trump, Violettą Villas i oczywiście Justyną Steczkowską, ponieważ moje imię ciotka. Na C-Bloggers dwa tysiące dwudziestym czwartym zostałem influencerem roku i dostałem hashtaga. Prowadziłem czerwony dywan Plejady, jak również prowadziłem czerwony dywan na Sopot Top of the Top Festival. Byłem również na ramówce T V N-u, gdzie przeprowadzałem wywiady z różnymi artystami, nie tylko z gwiazdami telewizji, ale również z gwiazdami sceny muzycznej. Miałem swój mały debiut w dubbingu, a moja Diana wybiła się na świecie, a w Londynie zobaczyłem jej podobiznę. Ciotka została również zapożyczona do roli wodzianki, a raczej herbacianki u Kuby Wojewódzkiego. Na jesień wybrała się na groby i również na targi książki do Krakowa, gdzie podpisywała swoje książki, jak również odbywała różne spotkania autorskie w Polsce. Nie zabrakło jej na premierach filmowych, jak również prowadziła świąteczny event. A w plebiscycie Vibes dostałem nagrodę w kategorii kultura. Ciotka miała czas wydurniać się sportowo, ale również miała czas udzielać się społecznie. Każdy czasami zasługuje na odpoczynek, dlatego taplała się w wodzie, ale również w zeszłym roku powstał jej cykl Ploteczki u cioteczki. Czytałem swojego audiobooka i zostałem gwiazdą Simsów. No zobaczcie, jaka piękna. Ciotka krytykowała, ale również była krytykowana, spotykała różne osoby, no i przeszła spektakularną metamorfozę. Oczywiście prócz ścianek, premier, eventów i tak dalej, był czas na zwykły content, no i cóż, no i za to dostała Oscara. Ciotka nie tylko głośno i pięknie śpiewała w kościele, ale wystąpiła gościnnie w teledyskach Luny i Jędrka. Założyła czarną perukę i z tymi nogami jak gazela wskoczyła w rolę Elżbiety Jaworowicz, jak również Królewny Śnieżki. Jak na prawdziwą księżniczkę przystało, zamknęli ją w zamku w Portugalii, gdzie była w swoim pierwszym reality show. Dostała Jupitera roku plotka i plotkowała z Magdą Gessler. Ciotka miała swój debiut serialowy i razem z Mateuszem wystąpiła w serialu Szpital Świętej Anny. Stroiła się jak istna Paryżanka, była na Met Gali, startowała na Królową Polski i bardzo tanecznym krokiem cieszyła się z wyboru nowego papieża. Jak wiecie, ciotka ma apetyt na życie, więc na tegorocznym C-Bloggers dwa razy była prelegentem, jak również wręczała nagrodę w kategorii TikToker roku. Był to piękny, kolorowy, intensywny rok. Jestem z siebie bardzo dumny i jestem bardzo wdzięczny za to, że mogę poznawać tyle wspaniałych osób i przeżywać te wszystkie cudowne chwile.
Bardzo, bardzo wam serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną, że wspieraliście, komentowaliście, lajkowaliście, proszę cię, udostępnialiście, przytulaliście, całowaliście, oglądaliście, czytaliście, słuchaliście. Naprawdę, no liście, liście, proszę cię, jak jesienią. Naprawdę jestem ogromnie i wdzięczny, i wdzięczna, <laughs> proszę ja cię, za to, że tworzymy tutaj taką wspaniałą ciotkową rodzinkę. No jakby ciotka, proszę cię, mogła, to by tyle tych, proszę cię, kawałków ukroiła, co was jest. No ale chyba to jest fizycznie, hipotetycznie niemożliwe. Dziękuję za to, że byliście ze mną przez ten cały czas, za to, że jesteście, no i mam nadzieję, że będziecie z ciocią. I bardzo serdecznie dziękuję wam za życzonka.
A Maślakowa, jeśli ty oglądasz, to sobie zobacz, proszę cię, ile ja mam wspaniałych ludzi dookoła, a ty nie. A anioł stróż ze samych róż, to niech ci wieniec splata. Oj, przestań, Beata, no tobie nie dam, na diecie jesteś. Dziękuję, dziękuję, wszystkich was ściskam z osobna.